Czy nyski szpital ponownie wstrzyma przyjęcia i będzie udzielał pomocy tylko w przypadku zagrożenia życia? Niestety wiele na to wskazuje. Przypomnijmy, w październiku z powodu wykorzystania wszystkich środków zagwarantowanych przez kontrakt z N F Z placówka udzielała pomocy tylko w przypadkach nagłych lub sytuacjach zagrożenia życia. Podobnie może być i w tym roku. Już teraz szpital przekracza limity. Mamy wtorek, dwudziesty czwarty dzień czerwca. Marcin Miłkowski, witam i zapraszam do obejrzenia najświeższych wiadomości z regionu. Wielkie ściganie i otwarcie sezonu motorowodnego wydarzeniem na skalę ogólnopolską z akcentami światowymi.
To nie jest łatwe dokopać takim oto osobom, którzy pływają dosyć długo.
Dziś także o rewolucji dotyczącej poważnych zmian w organizacji ruchu w Nysie. Może powtórzyć się sytuacja z ubiegłego roku, kiedy nyski szpital wstrzymał planowane przyjęcia pacjentów już w październiku. Jak mówi dyrektor nyskiego Z O Z u Norbert Krajczy, po pięciu miesiącach tego roku ponadlimitowe przyjęcia w placówce zrealizowano już za prawie trzy miliony złotych.
Może, choć nie musi, wydarzyć się podobny do ubiegłorocznego scenariusz, czyli taki, w którym we wrześniu przy bonach limitowych nyskiego Z O Z u, które będą rzędu pięciu milionów złotych, N F Z powie, że tylko ratujące życie hospitalizacje będą rozliczane. Od tego okresu wszystkie pozostałe już oczywiście nie.
Mamy w tej chwili po pięciu miesiącach nadwykonanie rzędu trzech milionów złotych. W związku z tym przez następne miesiące to się zwiększy nam na pewno do pięciu do sześciu milionów. I wówczas N F Z, który już zapowiada, że nie będzie roku dwa tysiące czternastego finansowaniu jak rok ubiegły, że się znalazły środki finansowe, że tych środków finansowych zwłaszcza w województwie opolskim zabraknie.
Dalszą konsekwencją jest wobec niniejszej sytuacji sąd.
To jest gdzieś około dwóch, trzech lat czekania na wyrok, ale zawsze w sądzie, a już byłem z N F Z-em nie tak dawno, za dwa tysiące jedenasty dwunasty rok, kiedy wywalczyliśmy kwotę trzech milionów złotych za ponadlimitowe, zaczyna pytać, czy to były ratujące życie, czy były przyjęcia planowe. Jeżeli planowe, to oczywiście nie ma najmniejszej dyskusji, N F Z za to nie płaci.
Powodów krytycznej sytuacji należy upatrywać się w spadającej rokrocznie ilości odprowadzanych składek.
Województwo opolskie, które no niestety jest mniejsze już od lubuskiego, jest około dziewięćset tysięcy mieszkańców, to tych ubezpieczonych według analiz N F Z opolskiego jest około czterdzieści procent.
W związku z tym jest to duży problem, w których ja przynajmniej też chcę zaangażować parlamentarzystów, żeby ten dwa tysiące piętnasty rok nie okazał się jeszcze gorszy finansowo.
Co roku około trzech tysięcy osób nie może być hospitalizowanych bądź jest w kolejkach oczekujących albo zostają przekazani do innych jednostek. Pacjenci nie kryją oburzenia tymi informacjami, zwłaszcza ci, którzy regularnie płacą składki zdrowotne.
Dwa dni zmagań na wielkiej fali Jeziora Nyskiego, a jednocześnie dwa dni pełne ekstremalnych emocji. Do Nysy zjechali się oprócz najlepszych polskich załóg także Czesi i Niemcy. Kolorowe boje wyznaczały tory slalomu, w którym ścigały się skutery osiągające prędkości powyżej stu kilometrów na godzinę.
W zeszłym roku Nysę spotkał zaszczyt organizowania eliminacji Mistrzostw Polski skuterów wodnych. W tym roku natomiast po majstersztyku organizacyjnym Stowarzyszenia Jetski Nysa impreza stała się zaszczytem co najmniej na skalę ogólnopolską.
Dziękuję bardzo za te słowa. To, co pani mówi, jest dla mnie dużą satysfakcją i takie słowa mi dla mnie dużo znaczą, bo naprawdę dużo, dużo pracy wkładam w organizację tego no, serca i siłowo, przy pomocy innych, niekiedy lepszej, niekiedy gorszej pomocy, ale wszystko się udaje, dlatego że mamy taki ośrodek, że Urząd Miasta nas wspomaga, za co dziękuję.
Nazwa eliminacja, jak podkreśla Mirosław Marek, sędzia główny zawodów, jest myląca dla niewtajemniczonych, bowiem wyniki osiągnięte przez zawodników w Nysie, a następnie w Ełku wyłonią mistrza Polski. Trudno zatem nie podkreślać rangi niniejszego wydarzenia.
Gościliśmy u nas samych najlepszych zawodników z najlepszych teamów, czyli klubów motorowodnych z Polski. To już jest sukces dla nas, przyjechali do nas, bo nie wszędzie się pokazują, tylko ranga imprezy ich przyciąga, a oni wszyscy przyjechali. I Niemcy przyjechali, Czesi, chcieli przyjechać bardzo Litwini, ale mieli tysiąc osiemset kilometrów i, no, i zrezygnowali, bo przyjechaliby tutaj bardzo zmęczeni, musieliby tydzień wcześniej przyjechać.
Przyjechało ponad dwudziestu zawodników, były wśród nich prawdziwe perły sportowe i cudowne dziecko, urodzone po to, aby być mistrzem.
Nazywam się Kacper Kania i w dwa tysiące trzynastym roku zdobyłem tytuł mistrza świata w klasie dziesięć dwanaście Lights, czyli w skuterach dwusuwowych.
A tu w Nysie?
Tutaj w Nysie była tylko jedna klasa i wygrałem klasę Jet Ski Open, czyli klasę skuterów zmodyfikowanych.
Młody, wściekle dobry sportowiec w ubiegłym roku był ostatni, w mijający weekend pierwszy.
Stanął na podium najwyżej. To jest przyszłość Polski. Kacper Kania.
Młodzież mamy fajną, wspierajmy, bo widać, że naprawdę warto. Zegarek Adriatica dla Kacpra.
Nie wszyscy jednak uznali geniusz dwunastolatka, czym wyraz dali w prawdziwie niesportowym zachowaniu.
No, czuję się znakomicie, bo to nie jest łatwe dokopać takim oto osobom, którzy pływają dosyć długo. No ale trochę chyba są zdziwieni i zosta- yy, no i zachowali się źle i nie przyszli po prostu na... nie weszli na podium.
Cudowne dziecko oprócz umiejętności z pewnością posiada dużo klasy potrzebnej mu do konfrontacji ze sportowym światem. Ale najtrudniejsza w jeździe, podobnie jak w życiu, jest równowaga, a nagroda, która idzie za nią, jest tego warta.
Kiedy tniemy się do samego końca, dopływam do mety i już jest niebo.
Na mistrzostwa do Nysy przyjechała jedna kobieta, zawodniczka z Niemiec, która pokonała stereotypy dotyczące tego sportu, a mówiące o tym, że jest sportem głównie dla mężczyzn, ponieważ wymaga ogromnej siły fizycznej.
Brawa, Sinicorn! Bezkonkurencyjna w swojej klasie! Am schnellsten Mädchen bei den Tafeln.
I mimo drobnych kłopotów wskazujących często, że ci, którzy mistrzami są w wodzie, na lądzie radzą sobie odrobinę gorzej,
Słuchajcie, słuchajcie, zapraszamy powolutku wszystkich uczestników wczorajszych i dzisiejszych zmagań, czyli pierwszej eliminacji Mistrzostw Polski skuterów wodnych oraz Złotej Śruby tutaj w pobliżu sceny. Już za chwilę oficjalne zakończenie zawodów, dekoracja zwycięzców. Myślę, że...
całość była wielkim krajowym sukcesem. Nie pozostaje nic innego, jak zachęcić tych, którzy nie dotarli w tym roku na wydarzenie nad Jezioro Nyskie. Może warto przyszłoroczny urlop wykorzystać w tym jakże energetycznym i widowiskowym czasie.
Zapraszamy wszystkich na zawody na przyszły rok, które odbędą się w Nysie na początku czerwca, jak zawsze. Pierwsze eliminacje, wspaniała zabawa, cudowne przeżycia, ekstremalne sporty. Zapraszamy serdecznie wszystkich.
Wspaniali ludzie, serdecznie zapraszamy.
Warto, naprawdę warto, polecam i ja to uwielbiam robić, może wam też się spodoba.
To był niezwykły i widowiskowy weekend nad Nyskim Akwenem. Obok zmagań zawodowców podczas Mistrzostw Polski w skuterach wodnych w szranki stanęli amatorzy, aby powalczyć o złotą śrubę Jeziora Nyskiego.
Po raz pierwszy Złota Śruba była rozgrywana o memoriał Bogdana Sadowskiego, byłego prezesa W O P R, policjanta i sapera, który zginął tragicznie podczas rozminowywania lasów. W zawodach startowało kilkunastu motorowodniaków w trzech klasach. Łodzie motorowodne z silnikiem do dziewięćdziesięciu koni mechanicznych,
Jest to sprzęt, który no, przy tak małych łodziach duże silniki powodują, że no, my trochę jesteśmy niestabilni przy takich szybkościach. To było wyjątkowe, że tak powiem, jazda. Na co dzień się jeździ trochę wolniej, ale z zabawkami, z nartami, z kółkami.
Typowy, yy, typowy sposób spędzania wolnego czasu może.
Ale czy to oznacza, że to jest niebezpieczny sport przy takiej prędkości?
Przy takich prędkościach tak. Tutaj to, co już osiągaliśmy, to już jest prędkość niebezpieczna. Tak ogólnie przy lekkich łódkach prędkość powyżej sześćdziesięciu kilometrów na godzinę na wodzie to jest naprawdę niezbyt bezpieczne.
Łodzie motorowodne z silnikiem powyżej dziewięćdziesięciu koni mechanicznych i skutery motorowodne. trzynastu uczestników, którzy wzięli udział w zawodach, to głównie nysianie, którzy wciąż dobrze pamiętają Bogdana Sadowskiego. Gościem honorowym i fundatorem specjalnego pucharu byli żona zmarłego Dorota Sadowska i ich syn Krzysztof, a niezwykłe trofeum trafiło do rąk Cezarego Tkaczuka, zwycięzcy klasy T jeden.
Bezkonkurencyjny w klasie T jeden, czyli łodzi z silnikami o mocy do dziewięćdziesięciu koni mechanicznych w ramach Złotej Śruby Memoriału Bogdana Sawickiego był Cezary Tkaczuk!
dwadzieścia lat pływam, natomiast łódka naprawdę jest przygotowana, no może nie do wyścigów, do, do takiej, mówię, jazdy ze sprzętem, ale no nie wiedziałem, jak będzie, dlatego dałem od razu no prawie pełną moc, no, jechaliśmy na trzy czwarte mocy, nie dało się więcej ze względu na falę.
Klasę T dwa łodzie z silnikiem o mocy powyżej dziewięćdziesięciu koni mechanicznych wygrał Andrzej Kuczyński.
I sterujący tym potworem o mocy silnika pięćset dziesięć koni na najwyższym stopniu podium Złotej Śruby Andrzej Kuczyński!
No ja wiem, czy są emocje, no emocje są jakieś, bo jest pierwsze miejsce, no ale ja wiem, czy to można nazwać emocjami <laughs> aż takimi.
Klasę skuterów bezapelacyjnie wygrał Dariusz Cukierda.
Darek Cukierda! Bezkonkurencyjny! Niech młody łapie bakcyla od razu, przynajmniej jeśli chodzi o przebywanie na najwyższym stopniu podium. To podobno jest zaraźliwe.
Nagrody i puchary wręczali Dorota i Krzysztof Sadowscy, Aleksander Juszczyk, zastępca burmistrza Nysy oraz Mirosław Aranowicz, dyrektor Nyskiego Ośrodka Rekreacji. Od dwudziestego trzeciego czerwca do siódmego lipca, czyli przez dwa kolejne tygodnie, zamknięta będzie kryta pływalnia przy ulicy Piłsudskiego w Nysie. Jak co roku obiekt wymaga przeprowadzenia niezbędnych przeglądów technicznych, konserwacji urządzeń, odszorowania niecki i wymiany wody. I mimo że są to czynności rutynowe, to słychać pomruki niezadowolenia z powodu nieczynnej pływalni, zwłaszcza że chłodne dni eliminują kąpiel w otwartych obiektach. Mirosław Aranowicz, dyrektor Nyskiego Ośrodka Rekreacji, wyjaśnia, I uspokaja, że przerwa techniczna jest konieczna. Przypomina także, że przez długie lata nyska pływalnia kryta zamknięta była przez cały okres wakacji, a dopiero od dwa tysiące trzeciego roku dzięki umiejętnemu zarządzaniu udało się przywrócić niemalże całe wakacje na krytym basenie. W czasie przerwy, oprócz stałych czynności związanych z konserwacją urządzeń i spuszczeniem wody, zostaną także odświeżone toalety i przebieralnie oraz zamontowane zegarowe wejścia na saunę. Nyski Dom Kultury nie zapomina o młodszych Nysianach i w ramach wakacyjnych atrakcji organizuje półkolonie po czeskiej stronie w Górach Rychlebskich. Odbędą się one w dwóch turnusach, mianowicie od ósmego do siedemnastego lipca oraz od czwartego do dziesiątego sierpnia, a będą różnić się tematyką prowadzonych zajęć.
Pierwszy program to są kolonie o takim zabarwieniu sportowo-tanecznym, a drugi termin kolonijny to jest program sportowo-plastyczny. Bardzo atrakcyjna cena za tą kolonię w terminie od ósmego do siedemnastego lipca to jest kwota pięćset osiemdziesiąt złotych, a w terminie od czwartego do dziesiątego lipca kwota czterysta pięćdziesiąt złotych. Oczywiście będą tam polscy rezydenci, a, a czescy opiekunowie biegle władają językiem polskim, także tutaj na pewno żadnej bariery językowej nie będzie.
Więcej informacji pod numerem telefonu sześć dziewięć cztery zero osiem dwa osiem dziewięć cztery.
Zarząd Dróg Powiatowych w Nysie informuje, że w związku z przebudową ulicy Chopina w Nysie od dwudziestego piątego czerwca bieżącego roku remontowana część ulicy zostanie wyłączona z ruchu. Na czas prac remontowych ruch będzie odbywał się dwukierunkowo odcinkiem przy technikum budowlanym. Ale to nie jedyna rewolucja drogowa, która czeka nyskich kierowców tego lata.
Przyszpitalną ulicę Bohaterów Warszawy czeka prawdziwa rewolucja. Ma być spokojniej, ale przede wszystkim bezpieczniej, o czym potwierdziła Powiatowa Komisja Bezpieczeństwa podczas poniedziałkowego spotkania. Zamiast ruchu dwukierunkowego będzie jednokierunkowy. Zmiana nastąpi na wysokości prostopadłej ulicy Partyzantów aż do ulicy Wita Stwosza przy Placu Staromiejskiego.
Czyli od tego miejsca pozostaje ruch dwukierunkowy do ulicy Wita Stwosza.
Bez sensu. Na Wita Stwosza trzeba zmienić tylko kierunek i wówczas jest...
Nie, to taka
No więc właśnie. I druga koncepcja, druga koncepcja zakłada dojście do ulicy Wita Stwosza i tutaj znowu jest taka propozycja, żeby zmienić układ
do Wita Stwosza, zdecydowanie. Tak jest.
Oczywiście odwrócić kierunek.
ulicy Wita Stwosza, czyli wjazd byłby wtedy od placu Staromiejskiego, nie tak jak jest obecnie.
W drugą stronę. Od Staromiejskiego i do, do Wietrza tutaj, kierunkowy.
Tak, na całym ciągu ulicy Bohaterów Warszawy po wprowadzeniu tego ruchu jednokierunkowego udałoby nam się wprowadzić miejsca do parkowania nachylone pod kątem czterdziestu pięciu stopni, tak żeby jak najwięcej tego miejsca wygospodarować do parkowania.
Pomysł powrócił po latach i jest możliwy dopiero teraz, kiedy karetki na sygnale mogą wyjechać z oddziału ratunkowego nie tylko na ulicę Bohaterów Warszawy, ale także na ulicę Emilii Gierczak.
Projekt on był niemożliwy do realizacji z prostego względu, że wówczas nie było możliwości przejazdu naszych karetek na sygnale w kierunku ulicy Emilii Gierczak. W tej chwili ten podjazd został wykonany gdzieś ponad pół roku temu i w tej chwili karetki mogą i w tą stronę jechać, i wzdłuż Bohaterów Warszawy też się poruszać na sygnale, z za, oczywiście zabezpieczeniem tej sygnalizacji od strony Emilii Gierczak, żeby kierowcy wiedzieli, tak jak w przypadku Straży Pożarnej jest, że na sygnale wyjeżdża karetka, żeby jednak była jakaś reakcja, no przynajmniej tej pół minuty, minuty, żeby zatrzymali swoje samochody.
Jednokierunkowy ruch to wiele udogodnień dla pacjentów szpitala, a także dla odwiedzających.
Jest to szpital w centrum miasta. No, z reguły buduje się nowe obiekty na obrzeżach. Tu jest w centrum miasta, no w związku z tym jest jeszcze jedna rzecz. Dla moich pacjentów, pacjentów tego szpitala najważniejszy jest czasami też i spokój, cisza. A myślę, że wprowadzenie tego ruchu jednokierunkowego to przede wszystkim oczywiście miejsca parkingowe dla y, osób odwiedzających, czy ewentualnie nawet dla niepełnosprawnych, bo też chcemy taką strefę utworzyć.
Prawdopodobnie w tym tygodniu zostanie całkowicie wyłączona z ruchu także sąsiadująca ze szpitalem ulica Chopina. Trwa jej przebudowa. Objazd zaplanowano równoległą nitką przy siedzibie Straży Pożarnej.
Rok akademicki za pasem i choć studenci niebawem oddadzą się letniemu leniuchowaniu, to na uczelniach zaczyna się gorący okres. Szkoły wyższe walczą o jak największą liczbę kandydatów na studia, bo od tego zależy ich przetrwanie. O absolwentów szkół średnich walczy również Nyska Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa. Uczelnia otwiera nowe specjalności kształcenia.
Cztery nowe specjalności w nyskiej P W S Z w przyszłym roku akademickim. Uczelnia odpowiada w ten sposób na zapotrzebowanie rynku pracy. Szkoła będzie kształcić żaków na kierunkach architektura w specjalnościach architektura światła i architektura i urbanistyka w języku angielskim. Ponadto nowe specjalności zyskają Instytut Jazzu i Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Jeśli chodzi o architekturę światła, to jakby pomysł narodzenia się tej specjalności zrodził się z funkcjonowania koła naukowego w Instytucie Architektury, które zajmuje się właśnie różnego rodzaju wizualizacjami, mappingiem. Może Państwo pamiętacie tutaj przy okazji różnego rodzaju uroczystości też mapping na naszej katedrze nyskiej. W związku z tym no, powstał taki pomysł, żeby taką specjalność uruchomić. I to jest specjalność, która jest związana z projektowaniem różnego rodzaju instalacji świetnych. To jest właściwie połączenie takiej klasycznej architektury ze sztuką.
Przyszli architekci będą mogli uczęszczać także na zajęcia w języku angielskim.
Wiadomo, że w dzisiejszym czasie dyplomy, które potwierdzają również znajomość języka obcego, szczególnie w zakresie specjalności czy zawodu, który jest uzyskiwany z tytułu kończenia studiów, no na pewno zwiększają wartość studenta czy absolwenta na rynku pracy.
Uczelnia będzie kształciła również przyszłych pedagogów edukacji artystycznej.
Nowość to edukacja artystyczna w jazzie i muzyce estradowej, właśnie na kierunku jazz i muzyka estradowa. To jest specjalność, która jest skierowana dla ludzi, którzy na przykład nie bardzo widzą się na scenie, nie do końca też chcą realizować się w specjalności realizacja dźwięku, a mają takie podejście pedagogiczne, chcieliby na przykład kształcić przyszłych artystów. Mogą pracować chociażby w ogniskach plastycznych, w szkołach muzycznych, mogą realizować się właśnie na tym podłożu pedagogicznym i ta specjalność jest do nich kierowana.
Ostatnią ze specjalności jest kryminologia i kryminalistyka. Taki profil kształcenia według władz uczelni jest nowatorskim w skali kraju. W ramach tej specjalności kształcić będą się przyszli funkcjonariusze policji, Straży Więziennej i Straży Granicznej.
I to jest takie ciekawe połączenie tutaj dwóch obszarów wiedzy, bo kryminologia to jest bardziej taka nauka związana z badaniem motywów przestępców, czym się kierują, że popełniają na przykład przestępstwa, i kryminalistyka, czyli bardziej już odnosząca się do metod, technik prowadzenia postępowań i wykrywania sprawców.
Dokumenty rekrutacyjne na nowe specjalności można już składać. Więcej informacji dostępnych jest na stronie internetowej uczelni.
Aż trzystu gości w dwudziestej odsłonie Nyskiego Balu Mistrzów Sportu. Było odświętnie i uroczyście, a wśród zgromadzonych pojawili się ci z najwyższymi osiągnięciami sportowymi.
W minioną sobotę w sali konferencyjno-bankietowej Nowa Baśń przy hotelu Lider zagościły gwiazdy boisk i parkietów sportowych. Krzysztof Centner, wielki sympatyk sportu, wraz ze sztabem przyjaciół i sponsorów zorganizował kolejny już bal na cześć nyskich sportowców.
Wymyśliliśmy to razem, organizujemy i ciągniemy ten wózek już dwadzieścia lat.
Na sali zagościli sportowcy, między innymi piłkarze, koszykarze, siatkarze, karatecy i gimnastycy. Wszyscy otrzymali od organizatorów specjalne nagrody. Były wśród nich znamienite osobistości, takie jak mistrzowie olimpijscy Barbara Niewiedział, lekkoatletka, zdobywczyni dwóch złotych medali na igrzyskach w Sydney i jednego w Londynie, a także Andrzej Zając, kolarz, zwycięzca złota w Pekinie.
Dostały czempiony dzieci ze szkół podstawowych. Będą jeszcze cztery kategorie: szkoły gimnazjalne, sportowcy młodzieżowcy, sportowcy i trenerzy.
Nagrody nie dzieliły na podium, wręcz przeciwnie, jak podkreślił organizator podczas balu, bardzo ważna jest integracja między młodszymi i starszymi, między pionierami i zawodowcami, uczniami i trenerami.
Chciałbym poprzez tą imprezę, żeby młodzież coraz więcej Garnęła się do sportu, uprawiała ten sport, bo w tej chwili, w chwili obecnej to młodzież ucieka od sportu i trzeba coś zrobić w tym kierunku, żeby młodzież wróciła na stadiony i na obiekty sportowe. Ci ludzie podczas tego balu przebywają, widzą starszych, widzą olimpijczyków, widzą gwiazdy sportu i dla nich to jest motywacja do dalszego uprawiania sportu.
Takie wyróżnienie w postaci najlepszego sportowca gminy już jest jakimś osiągnięciem bardzo dużym i utwierdza w tym, że, e, że warto to robić, warto kochać sport, warto się poświęcać.
W balu wzięli udział także starosta, burmistrzowie, wójtowie i wielu innych samorządowców. Rozrywki gościom dostarczyli Dawid Krzyżowski, wykonujący efektowny pokaz ewolucji z piłką, zespół tańca brzucha Zinach, a także grupa pokazowa z Nyskiego Domu Kultury Artnika Pole Dance, prezentująca gimnastyczny taniec na róże.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Na premierę kolejnego wydania wiadomości zapraszam już w najbliższy piątek, dwudziestego siódmego czerwca. Do zobaczenia.